Karolina ujawniła, czego zażądał od niej Roland z Rolnika. Zakończyła relację. Karolina przyznała, o co pokłóciła się z Rolandem z Rolnik szuka żony. Nie ukrywała oburzenia, a nawet popłakała się przed kamerami. Nie szanujesz mnie tym, co powiedziałeś, jako kobiety. I doskonale o tym wiesz. Sam Roland przyznał się, co próbował narzucić uczestniczce. To jest jakieś zaściankowe myślenie, skwitowała. Wygląda na to, że relacja pomiędzy Rolandem a Karoliną to już przeszłość. W najnowszym odcinku dowiadujemy się, że uczestnicy spotkali się przed kamerami do dwóch tygodniach rozłąki. Byłam u niego i nie będę ukrywała, że się pokłóciliśmy, więc wyjechałam i od tamtej pory nie widzieliśmy się już. Okazuje się, że kością niezgody była postawa Rolanda i chęć wymuszenia na Karolinie określonych postaw. Próbowała dać rolnikowi jeszcze jedną szansę, jednak jego zachowanie doprowadziło ją do łez. Nie szanujesz mnie tym, co powiedziałeś, jako kobiety. I doskonale o tym wiesz, powiedziała Karolina. O co poszło? Kłótnia Karoliny i Rolanda z Rolnika. O co poszło? To nie pierwszy raz, kiedy Karolina miażdży Rolanda z Rolnik szuka żony. Chociaż rolnik wybrał ją jako tę jedyne, wygląda na to, że trudno będzie znaleźć im wspólną drogę. Karolina już na początku odcinka poinformowała, że mieli dwutygodniową przerwę, po tym, jak na gospodarstwie rolnika doszło do awantury. Można powiedzieć, że się trochę rozstaliśmy, ale jest dobrze, próbował załagodzić sytuację rolnik. Jednak Karolina była przeciwnego zdania. Roland próbuje przejść, jakby nic się nie wydarzyło, jakby nie było żadnej awantury, ale ja tak nie potrafię.
Uczestniczka nie ukrywa, że ta jedna kłótnia zmieniła jej sposób postrzegania Rolanda. Padły mocne słowa. Zobaczyłam inną osobę, do której bym nie napisała. Roland z Rolnik szuka żony próbował się tłumaczyć. Może byłem zbyt nachalny. Nie respektowałem pewnych granic. Początkowo Karolina z Rolnik szuka żony dość ostrożnie mówiła o tym, o co pokłóciła się z Rolandem. Narzuca mi, jaka powinnam być, jak powinnam się zachowywać, jaka powinna być żona, dziewczyna. Ja się z tym nie zgadzam. Po dwutygodniowej przerwie, Karolina tylko przekonała się, że trudno jej będzie odbyć poważną rozmowę z Rolandem, który unika takich sytuacji. Mimo wszystko starała się dać mu kolejną szansę. Może jestem za bardzo władczy, zastanawiał się Roland. Karolina miała inny wniosek, on się boi tej samotności i dla niego to jest to. Karolina miała żal do Rolanda, że nie stara się nawet jej poznać, nie pyta jej o to, co lubi i zadowala się tylko tym, co sama zdecyduje się mu wyznać. Nagle poruszyła temat listu, który stał się kolejnym punktem zapalnym w ich relacji. Możemy powiedzieć o tym, że napisałam do ciebie list, drugi i dlaczego odebrałeś go jako atak? Ja ci nie zarzucam ataków, zadzwoniłeś do mnie, czytałeś go przy mnie, nawet nie chciałeś go dokończyć, tylko od razu powiedziałeś, że cię atakuje. Roland chciał wymusić to na Karolinie z Rolnika. Awantura w programie, co było w liście, który doprowadził do awantury pomiędzy Rolandem a Karoliną? Rolnik wyznał prawdę. Powiedziałem w ten sposób, że jeżeli będziemy żoną i małżeństwem, to będziemy się dotykać. W tym liście było właśnie to, że to jest obowiązek. Karolina nie zamierzała się gryźć w język.
Nie szanujesz mnie tym, co powiedziałeś, jako kobiety. I doskonale o tym wiesz, dalej kontynuowała. Tak się czuję, jakbyś wypierał wszystko to, co do mnie powiedziałeś, z kolei przed kamerami wyznała. To jest jakieś zaściankowe myślenie, że powinnam być mu posłuszna w każdej kwestii. Na ten moment nie widzę szansy na kontynuację tej znajomości. Nie chcę już nic związanego z nim. Chcę wyjechać. Sama, czy Karolina i Roland z Rolnika pogodzą się? Próba pogodzenia się z Rolandem z Rolnik szuka żony kolejny raz się nie powiodła. Karolina wstała od stołu i nie potrafiła zapanować nad łzami. Postanowiła jednak pożegnać się z rolnikiem w zgodzie i podziękowała mu za wspólny spędzony czas, dodając, że nie żałuje tego, co razem przeżyli. Dodała jednak, na ten moment nas nie widzę. Każda rozmowa z tobą i to, że pokazujesz, że dalej nic nie rozumiesz, to dla mnie kolejne ciosy. Nie walczysz o mnie, w ogóle, chociaż raz chciałabym, żebyś stanął na wysokości zadania i zachował się jak facet. Ja nie chcę w tym związku nosić spodni, ja chcę być kobietą. Jeśli stwierdzisz, że jesteś w stanie coś zmienić i zrozumieć to wszystko, co do tej pory ci powiedziałam, to wtedy się do mnie odezwij. Na ten moment dziękuję, chociaż Karolina nie przekreśliła zupełnie związku z Rolandem z Rolnik szuka żony, to przyznaje, że nie daje wielkich szans na to, że można to jeszcze uratować. Czuję zmarnowaną szansę, wyznał Roland, czy finał ich relacji nie będzie miał happy endu?